Jeśli wciąż płacisz dwadzieścia cztery euro miesięcznie za korzystanie z N osiem N, to ten filmik jest dla Ciebie. Pokażę Ci, jak w kilka minut uruchomić własne środowisko N osiem N na railway kropka com za ułamek tej ceny, za około jedną trzecią tej ceny. Pokażę Ci wszystko krok po kroku z dokładnym wytłumaczeniem, więc nawet jeśli jesteś osobą nietechniczną, to sobie świetnie poradzisz. A na koniec pokażę Ci też, jak pilnować tych wydatków, żeby nic Cię nie zaskoczyło, a może nawet też troszkę próbować zaoszczędzić. Railway kropka com jest narzędziem, z którego ja korzystam od marca. Tutaj proszę, to jest, e, lista moich rachunków comiesięcznych. W marcu zapłaciłem pięć euro, e, pięć dolarów, potem to było niecałe dziesięć i tutaj w okolicach ośmiu, ośmiu i pół, mm, więc to jest tak jakby w okolicach ośmiu euro tak naprawdę. Czyli tak jak mówię, jedna trzecia ceny w stosunku do dwudziestu czterech euro, które płacimy za, e, chmurę N osiem N. E, co jest jeszcze bardzo ważne tutaj, że, e, gdybym ja korzystał z N osiem N Cloud w taki sposób, w jaki ja korzystam, mi ten pakiet by nawet nie wystarczył. Ja bym musiał wskoczyć na ten pakiet sześćdziesiąt euro miesięcznie, dlatego że ja mam więcej niż pięć aktywnych workflows. Sprawdzałem, je-, mam ich siedem, mam łącznie dziewięćdziesiąt dwa tutaj stworzone, a właśnie tutaj widzisz, że mogę mieć maksymalnie pięć aktywnych, żeby pozostać w tej kwocie dwudziestu czterech euro, a u mnie jest ich siedem i tak jakby chcę ich mieć jeszcze więcej, więc ja bym musiał tutaj ogólnie wejść, a z Railway sobie spokojnie trzymam wydatki w okol-, no, maks dziesięć dolarów miesięcznie. I za te dziesięć dolarów mam tak naprawdę znacznie więcej niż to, co jest w tym pakiecie, dlatego że właśnie nie mam tych ograniczeń, czy tych ograniczeń, mam to, co jest dostępne tutaj na tym pakiecie. Myślę, że to wystarczy jako wstęp, więc dobra, teraz pokazuję Ci wszystko krok po kroku, jak to zrobić. E, więc pierwsze, co musisz zrobić, to wejść po prostu na railway kropka com i teraz od razu powiem, e, Railway uruchomiło, e, program, w którym tak jakby jeżeli skorzystasz z linku, który ja Ci teraz tutaj podeślę, ja go właśnie kopiuję, tutaj wklejam i wkleję go w opisie filmiku, no to ja też, e, coś na tym zyskam, bo właśnie Railway uruchomiło taki program z referencjami. Więc jeżeli w jakiś sposób, e, lubisz to, co tutaj pokazuję na tym kanale i chcesz mnie wesprzeć jednocześnie zaoszczędzając na niepłaceniu za N osiem N Cloud, to w taki sposób możesz mnie wynagrodzić i za każde te osiem dolarów, które wydasz, ja będę miał z tego dolara dwadzieścia w tej chwili. Wchodzisz, e, tutaj na ten, mm, na to railway kropka com, e, i ja się muszę wylogować, ja to teraz zrobię, bo będę wszystko robił od zera. E, dobra, jestem teraz wylogowany, więc, e, pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, to trzeba założyć konto. E, więc, e, klikam tutaj na ten sign in i dam login using email, e, dam continue with Google. Tu możesz korzystać oczywiście ze swojego maila, ja się po prostu zaloguję przez Google'a i wybiorę, i wybiorę, e, sobie tutaj konto.
Kontynuuję. No i tak, tutaj jest parę rzeczy do wypełnienia, więc muszę tutaj potwierdzić, że mam więcej niż szesnaście lat. No i tutaj wyrażam zgodę, że zgadzam się z ich regułami. No i teraz oni proszą, żeby nie, nie, nie wypuszczać tutaj na Railway żadnych takich, nie wiem, no, niebezpiecznych czy zakazanych rzeczy, jakichś torrentów, krypto i tak dalej, więc ja nic, niczego takiego nielegalnego nie będę korzystał. No i w taki sposób utworzyło mi nowe konto. I teraz jak widzisz, tutaj mam, że zostało mi trzydzieści dni lub pięć dolarów. I ja powiem szczerze, że wcześniej tak to nie wyglądało. Ja musiałem od razu zapłacić pięć dolarów i możliwe, że zaraz mnie to właśnie do tego odeślę, ale kolejnym krokiem, który trzeba zrobić, to jest właśnie, teraz Ci pokażę, w jaki sposób właśnie uruchomić to środowisko N osiem N. W najprostszy sposób, jaki ja znalazłem i sposób, w jaki ja z tego korzystam. Więc tutaj e, mi się automatycznie pojawiło, żeby utworzyć nowy projekt i ja wybieram tą drugą opcję, żeby deploy from a template, deploy a template. Ja to klikam i co jest bardzo ciekawe, N osiem N jest w tej chwili po prostu jedną, zdecydowanie najbardziej popularną rzeczą, najbardziej popularnym środowiskiem. I ja też korzystam z tego dlatego, że ta konfiguracja daje mi, daje mi właśnie N osiem N, ale też mi daje bazę danych z Postgresa. I to jest chyba ten moment, w którym ja już nie mogę jednak przejść dalej, gdzie oni jednak wymagają opłacenia tych pięciu dolarów. I teraz tak, ja muszę tutaj kliknąć upgrade. Wystarczy tutaj dać ten hobby i get started. I to sprawi, że będziesz musiał podać numery karty i to pobierze od ciebie właśnie te pięć dolarów. I co ja teraz zrobię? Ja po prostu się z tego wyloguję, dlatego że ja nie chcę na drugim koncie płacić i wrócę na moje oryginalne konto i stamtąd Ci pokażę dokładnie, jak to wszystko zrobić krok po kroku, dlatego że to będzie wszystko to samo, ale Ty w tym momencie musisz opłacić te pięć dolarów. Podać numery karty i opłacić te pięć dolarów. Ok, ja wróciłem na moje oryginalne konto i tak naprawdę robię jeszcze raz to samo, czyli da-, daję new project, deploy a template. No i znowu wchodzę na ten N osiem N, czyli tutaj już, już byłeś i teraz czekam, aż mi się to uruchomi i znowu mam te cztery, bo mam tutaj N osiem N, worker, który tutaj usprawnia działanie tego N osiem N i bazę danych. I teraz co musisz zrobić, kiedy jesteś w tym miejscu, to po prostu klikasz deploy i czekasz. To powinno potrwać, nie wiem, w okolicach minuty, może odrobinę więcej, może mniej, nie pamiętam teraz dokładnie, ale to ten krok zajmuje o około minuty, więc ja spauzuję.
E, teraz widzę, że właśnie te wszystkie mm, elementy się tutaj pojawiły, właśnie zarówno e, N osiem N, jak i ten Postgres, czyli baza danych. No dobra, wracam. Z jakiegoś powodu bardzo długo mi teraz zajęło, zanim przeszło do tego momentu, ale widać, teraz widzę, że tutaj jest coś takiego jak deploying i to znaczy, że to właśnie jest uruchamiane na platformie e, railway kropka com. Tutaj widzę queued, czyli że on czeka, czyli on czeka, aż to zostanie najpierw e, zdeployowane, żeby mógł siebie <laughs> zdeployować. Nie wiem, jakie jest najlepsze słowo e, na deploy po polsku, ale chodzi o to, że to po prostu dzięki temu ten nasz N osiem N będzie mógł działać na railway kropka com. Ja już też widzę ogólnie, że on tutaj dostał taki swój e, unikalny U R L, ale to zaraz do niego przejdę. No, w końcu się udało. Chyba aż sześć minut to trwało. Ja nie wiem, czy kiedyś tak było, czy dzisiaj mój komputer strasznie wolno chodzi. Wydaje mi się, że sześć minut to długo, ale jeżeli u Ciebie to potrwa kilka minut, to się tym po prostu nie przejmuj. I teraz to jest najważniejsze. To jest to primary, to jest to środowisko, które nas najbardziej interesuje. Kiedy ja na nie kliknę, to mi się pojawiają tutaj e, różne opcje i przede wszystkim, co jest bardzo ważne, to jest to, że teraz, kiedy ja na to kliknę, to tutaj będą ogólnie te nasze workflows, ale jeszcze parę rzeczy musimy tutaj ustawić, dlatego idziemy na settings e, i chodzi o to, żeby wybrać, e, już patrzę, teraz nie do końca pamiętam, aha, żeby wygra, wybrać ten region i tutaj on już teraz z automatu wybiera jakiś tam U S West, California, Metal, ale co jest dobrze zrobić, to jest znaleźć też jakiś metal. Trzeba przede wszystkim uważać na jakieś takie, co są deprecated, bo one już są niewspierane, a najlepiej znaleźć coś, co jest jak najbliżej nas, w tym wypadku to będzie po prostu Amsterdam. Więc ja to zmienię, będzie Amsterdam i po takiej zmianie zawsze muszę zrobić taki nowy deploy, dlatego ja to kliknę i poczekam, aż ten primary mi się tutaj zmieni. Ale co jest w tym wszystkim najważniejsze, to to, że teraz kiedy ja tutaj, to jest, to jest U R L, który mi się sam automatycznie wytworzył. Możliwe, że mogę go troszkę sobie tutaj wyedytować i napisać Chris i on będzie, więc teraz jak sobie tutaj dam update, no to jak to kliknę, to to mnie odeślę do naszego N osiem N. Tylko że jednocześnie robiłem tutaj zmiany, więc możliwe, że jeszcze nie wszystko zadziała tak idealnie, ale najważniejsze jest to, że teraz to już jest okno, które znasz, jeżeli korzystałeś już właśnie z N osiem N Cloud, więc co tutaj trzeba zrobić? Trzeba po prostu powypełniać te rzeczy, wrzucić jakieś hasło, E, nie chcę tych update'ów, daję next. E, skorzystałem po prostu z automatu, co mi Google podpowiedział. Chodzi o to, że tutaj nie może być e, maila w nazwisku. On na to zwrócił uwagę, no ale to kolejny błąd, na który ja natrafiłem. Więc teraz jak daję next, tutaj to trzeba tylko wypełnić z jakimiś tam e, obojętnie. Znaczy, no jak chcesz, to to zrób. Ja, ja teraz to zrobię bardzo, e, bardzo na szybko, dlatego że ja chcę tylko pokazać, co chcę zrobić i daję tutaj get started. No i widzę to wszystko. To możesz tutaj kliknąć po to, żeby ci wysłało ten license key. Ja mu też to zrobię. Ale tak czy inaczej, to już jest nasz typowy N osiem N, który znasz z N osiem N Cloud, jeżeli korzystałeś. To na mailu po prostu trzeba to kliknąć i ta licencja się aktywuje. No i teraz jak tutaj mam start from scratch, to mi już stworzy, zacznie tworzyć nowy workflow, czyli coś, co już znasz, jeżeli znasz, śledzisz mój kanał i albo korzystałeś z N osiem N Cloud. Co jest teraz ważne, bo możliwe, że nie wiem, przerwiesz działanie N osiem N, w sensie z jakiegoś powodu nie będziesz potrzebować, nie, nie chcesz płacić, więc ja Ci teraz też pokażę parę jeszcze rzeczy, przede wszystkim jak usunąć, ale też jak śledzić wydatki. Więc tak, to było, to z tego miejsca weszliśmy na N osiem N, więc przypominam, tutaj to jest teraz to główne środowisko Railway, to jest mój standardowy, to jest to, co właśnie stworzyłem, to Attractive Laughter, więc jak to kliknę i wejdę tutaj na ustawienia, to ja mogę śledzić właśnie zarówno zużycie, więc widzę teraz, że to moje zużycie do tej pory wynosi tyle, przewidują tyle, dlatego że oceniają. Na Railway po prostu płacisz za korzystanie z zasobów serwera, które tam są, więc to jest memory, czyli jako tam RAM, procesor, ile z niego korzystam. No ale przez to, że tam jeszcze właściwie nic nie ustawiłem, no to, to sobie w jakiś tam sposób oszacowało, ale tutaj na pewno jesteś w stanie na tym usage wejść, zobaczyć, ile korzystasz i, i, i ile tak jakby przewidujesz, że zapłacisz. Ale tak jak mówię, jeżeli nie będziesz chcieć korzystać z tego, to gdzie idziesz? Idziesz na Danger i po prostu tutaj możesz albo poszczególne te, te miejsca właśnie typu N osiem N czy baza danych usunąć, albo cały projekt usunąć. Ja to teraz zrobię, dlatego że ja z niego nie chcę korzystać, gdyż to już to jest tylko kopia czegoś, co ja już mam.
Ale to jeszcze Ci tylko, nie wiem, czy tutaj jeszcze powinienem coś pokazać. No, no przede wszystkim to, że to jest, to już wygląda tak jak standardowy N osiem N, czyli tutaj mamy właśnie te wszystkie workflows, które jest w moim przypadku puste. Tutaj są wszystkie credentiale, które też jest oczywiście puste. No ale jeżeli znasz N osiem N Cloud, to tutaj to się już niczym nie różni tak naprawdę. Um, więc ja może tylko pokażę, że jeżeli chcę usunąć, to muszę tak jak jakby przekopiować całą, tą, cały ten tekst, wkleić go. E, to musi być dokładnie ten sam tekst. E, no i usuwam. I ja go po prostu w tej chwili usunąłem, on się usunie w ciągu kilku dni. To ja może jeszcze na szybko tylko pokażę właśnie, jak to wygląda, te ustawienia w takim projekcie, z którego już się troszkę więcej korzysta. Jak widzisz, ten usage jest tutaj, widzę, że ten mój, mój obecny usage to jest już na poziomie sześć dolarów. Jak widzisz, zdecydowaną większość płacę za RAM, czyli za, za pamięć po prostu na tych serwerach. I co można czasem zrobić, to ja może to teraz pokażę, że ten RAM, on, jak wcześniej korzystałem, on był na poziomie tam siedemset megabajtów, teraz mi podbija aż pod jeden giga, to jest ponad dziewięćset. I co mi się udało zrobić, żeby ten RAM znowu zmniejszyć, to jest kiedy ja wchodziłem po prostu na, to jest ten deploy, na primary i robiłem redeploy poprzez kliknięcie tutaj i kliknięcie tego redeploy. I wtedy mi czasem potrafiło ten RAM troszkę zmniejszyć i dzięki temu udało mi się, udawało mi się troszkę zaoszczędzić, więc jeżeli ten RAM ci zacznie jakoś nienaturalnie wysoko iść, to spróbuj sobie zrobić redeploy, to nic tak jakby nie kosztuje, nic nie szkodzi, tylko przez chwilę po prostu tutaj to będzie nieaktywne przez kilka minut na, na czas tego redeploy. No to na dziś to już wszystko. Ten filmik był bardzo długo planowany, ale jakoś nie mogłem się za niego wziąć. Dużo osób o to pytało, więc w końcu jest. Jeżeli właśnie już to Ci się uda i chcesz oczywiście działać przy automatyzacjach, to sprawdź moje filmiki z automatyzacjami. Cała playlista jest. I tak jak mówię, bardzo mi pomożesz, jeżeli skorzystasz, jeżeli będziesz chcieć rzeczywiście skorzystać z Railway po to, żeby zaoszczędzić. Jeżeli skorzystasz z linku, który wklejam, wesprzesz też mnie i mój kanał, tak jakby, a nic cię to nie będzie kosztować, po prostu te nie wszystkie pieniądze trafią do Railway, Railway się troszkę ze mną podzieli tymi pieniędzmi, które im zapłacisz, więc za to z góry dziękuję, jeżeli się na ten krok zdecydujesz i zapraszam do śledzenia kanału i na więcej automatyzacji. Na dziś to wszystko, hej!